No, siema dziki, co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a ja od razu mówię, że bluza nie jest przypadkowa, ponieważ określam się samozwańczym Batmanem technologicznych newsów. Cokolwiek miałoby to znaczyć. W każdym razie mamy środę, czyli kolejne kultowe newsy, a dokładniej zestawienie najciekawszych informacji tego i poprzedniego tygodnia. Także zaczynamy, bo jest sporo do przekazania, więc nie ma co marnować czasu na czekanie. Jeszcze taka szybciutka prośba do Was. Jeżeli podobają się Wam materiały na kanale, to jakbyście mogli zostawić łapeczkę w górę, bo to bardzo pomaga, także będziemy bardzo wdzięczni. A my w tym czasie przechodzimy do pierwszego newsa, czyli dysk w PlayStation 5. Jednak okazuje się ogromny. W naszych filmach związanych z opisem technologii zastosowanych w najnowszych konsolach mogliście usłyszeć o układzie sprzętowej dekompresji. Chodziło po prostu o to, że pakowaniem i rozpakowywaniem plików nie będzie musiał się zajmować procesor. Widać jednak, że zastosowanie tego układu jest dużo szersze i pozwoli w znaczący sposób ograniczyć ilość zajmowanego miejsca przez gry na dyskach w konsolach. Jako pierwsze tym razem technologię opracowało Sony i to właśnie na ich konsolach gry będą zajmować dużo mniej miejsca. Czasami nawet kilku, kilkukrotnie mniej, a to wszystko właśnie dzięki możliwości pakowania plików gry i praktycznie natychmiastowego ich rozpakowywania. Dlatego jeśli martwiliście się o to, że zabraknie wam miejsca na dysku w nowych konsolach, co w sumie my wam sugerowaliśmy również, to wizja ta coraz bardziej się oddala. I tak naprawdę to ten układ sprzętowej dekompresji to po prostu ja będę siedział w tej konsoli i będę tam pakował te pliki i wypakowywał, przepakowywał w jedną walizkę, w drugą walizkę i tak to będzie wyglądać. Dobre warunki, bo tam 12 brutto na godzinę, umowa zlecenie, także myślę, że mi się to opłaca, wy też nie będziecie musieli się tutaj stresować, że wam miejsca braknie czy coś. Znaczy ciężka robota, bo to z łopatą trzeba, ale damy sobie radę. Przejdźmy jednak do tematów, które są dla nas bardzo odległe, bo ponoć krążą legendy, że są ludzie, którzy kupują karty graficzne. Są ludzie, którzy widzieli te karty graficzne. I są nawet ludzie, którzy kupują karty graficzne i dostają te karty graficzne pod wskazany adres i montują je w komputerach i one działają. Czyli nowe grafiki od AMD i Nvidia mają być dużo wydajniejsze. Na razie o kartach możemy jedynie poczytać, lecz sytuacja ta raczej nie będzie trwać w nieskończoność. Przynajmniej mamy taką nadzieję.
Jednak wysoka sprzedaż układów graficznych nie powoduje zwolnienia w pracach nad nowymi układami. A te mają być piekielnie wydajne. Wstępnie plotki mówią nawet o wzroście wydajności na poziomie 100%. A 100% to chyba dużo. Nawet nie chyba. 100% to na 100% dużo. Taki przeskok robiłby faktycznie ogromne wrażenie. Zazwyczaj kolejna generacja była znacząco szybsza, ale nie praktycznie dwukrotnie. No to dwukrotnie, no. Tylko żeby z tym prądem nie przesadzili, bo jakby u mnie w bloku, jakbym chciał podłączyć na siłę coś, no to musiałbym ciągnąć nitkę z zasilaniem do piwnicy. Czyli praktycznie mieszkam na drugim piętrze. No to musiałbym tych sąsiadów poprosić, czy bym mógł się tam przekuć i faktycznie no byłoby to problematyczne. Także spokojnie tam, panowie, z energią spokojnie, bo jakby jeszcze nie jesteśmy na to gotowi. W takich sytuacjach zazwyczaj była nieskończona radość, uśmiech i wiele szczęścia, kiedy zapowiadałem coś z Microsoftu. Ale teraz tak nie będzie, ponieważ wiem, otrzymałem informację, że jestem zbyt stronniczy i nie będę tutaj przedstawiał swoich przekonań odnośnie tego, że Microsoft jest najlepszy. Dlatego powiem to sucho i powiem to oficjalnie, żeby nie było, że jestem wielkim miłośnikiem Microsoftu. Chociaż jestem, ale nie powiem tego oficjalnie. Microsoft zapowiada przynajmniej 5 tytułów AAA. Już niedługo targi E3, a na nich jak zawsze będzie masę prezentacji oraz zapowiedzi branżowych gigantów. Nie zabraknie tam również Microsoftu, który zamierza nas wręcz zalać zapowiadanymi grami wysokobudżetowymi na swoje platformy. Obecnie wiadomo przynajmniej o 5 tytułach, ale do targów jeszcze... Przepraszam, bo zbyt dużo emocji. Ale do targów zostało jeszcze trochę czasu i nie wiadomo, czy Microsoft nie zaszaleje i nie pokaże więcej gier. Szczegóły na ten moment nie są do końca znane, ale plotki mówią między innymi o Forzie Horizon 5. I w tym momencie skakałbym z radości, ale nie mogę, ponieważ, jak powiedziałem wcześniej, nie jestem fanboyem Microsoftu, chociaż jestem, ale tego nie powiem oficjalnie i nie powiem też oficjalnie, że jaram się jak małe dziecko z tego powodu, że pojawi się Forza Horizon 5 i mega na nią czekam. Już chyba z powrotem mogę wykazywać emocje, także gracze to dobrzy ludzie. Jeśli macie złe mniemanie o graczach, to wasz światopogląd może się zmienić. Fakt, że najnowsze dzieło CD Projekt Red, czyli Cyberpunk 2077, zdecydowanie większość grających postanowiła zwrócić pieniądze jednemu z bohaterów gry, pomimo że nie musiała.
Czekajcie, bo szukam teraz mądrego słowa. Chodzi tu o enigmatyczne zadanie, oddam ci, zawsze oddaję i wiem, że było to bez sensu, ale brzmiało mądrze, więc jestem zadowolony. I w tym zadaniu na początku otrzymujemy wszczepy od Wiktora, który jest jednym z ważniejszych NPC-ów, a któremu mamy za te wszczepy zwrócić pieniądze, gdy je tylko oczywiście nazbieramy. Jednak wcale tego nie musimy robić. Ale jak widać, większość z graczy ma czyste sumienie i sekundo dlatego bez problemu zwróciło długi. I w sumie ja też zwróciłem te pieniądze. I to nie dlatego, że przypuszczałem, że tak muszę zrobić. Znaczy w sensie, że nie ukończę inaczej gry, albo może być z tym problem, albo gdzieś tam coś się w tym wszystkim podzieje. Po prostu chciałem to zrobić. Czyli chyba muszę wrócić do tego punktu. www.google.pl Jak nie zwracać pieniędzy Wiktorowi temat. Wiecie co? Mam w sumie do was prośbę. Jeżeli ktoś z was nie wie, co to Game Pass, niech napisze w komentarzu, bo w sumie to jestem ciekaw. Czy Game Pass nie jest tak popularny w świecie graczy jak cola w świecie McDonalda? W każdym razie Game Pass od Netflixa. Info z żadnej strony nie jest potwierdzone, ale krążą słuchy, że Netflix planuje wejść w świat gamingowy, oferując własną usługę pokroju Game Pass. Branża gier to dochodowy rynek i można tu sporo ugrać. Znaczy śmieję się, bo fajnie to powiedziałem. Mądrze. Im więcej usług, tym coraz większa konkurencja, to coraz lepsze ceny i większy wybór odpowiednio dopasowanej usługi dla nas. A Game Pass zdążył podbić już serca wielu graczy, którzy nie wyobrażają sobie grania bez tego rozwiązania. Kolejna mądra rzecz, rymy. Jednak Netflix bez doświadczenia w branży może mieć problem z rywalizacją z gigantem, czyli Microsoftem, którego nie darzy emocjami. Wiecie, dlaczego żarty na kultowych newsach są takie suche? No bo przekazujemy suche informacje i to musi tak ze sobą współgrać. A tak naprawdę to mam słabe poczucie humoru, takie no powiedzmy bardzo niskich lotów. Także no niestety nie umiem być śmieszny i umiem się tylko czarująco uśmiechać.
Jedno jest pewne, póki co nie wiedzą, jak to ogarnąć, nie potwierdzają też tego, a jedynie snują plany. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Na pewno jak ktoś to dobrze ugryzie i dobrze podejdzie do tematu, rynek ten przynosi ogromne profity, jak pokazał nam to choćby Microsoft ze swoim Game Passem czy z Windowsem. Szok, zaskoczenie, niedowierzanie, tak to opiszę, ponieważ PlayStation 5 sprzedaje się dwa razy lepiej niż Xbox Series S i Xbox Series X. No kto by się tego spodziewał. Informacja ta na pierwszy rzut oka brzmi, jakby była ogromnym sukcesem Sony, ale tak naprawdę jest ogromnym sukcesem Microsoftu. W przeszłości Xbox nie mógł cieszyć się nawet połową tego zainteresowania, którym cieszą się konsole Sony. Tym razem jednak dysproporcja jest znacznie mniejsza, co jasno oznacza, że Xbox goni PlayStation i kto wie, może w niedalekiej przyszłości nawet się zrównają. Microsoft na pewno ostro się nad tym napracuje, atakując graczy zachętami ze wszystkich stron. A jest czym zachęcać i mają naprawdę konkretne argumenty. GTA 3 Remastered. Znaczy GTA 3 Remastered. Plotki, ploteczki, plotunie. Sami za nimi w sumie nie przepadamy, ale jeśli chodzi o GTA, to chyba warto się nimi podzielić. A więc w sieci zaczyna pojawiać się coraz więcej informacji, jakoby Rockstar planował wypuścić nowe wydania swoich starszych hitów. Nie wiadomo, czy chodzi o pełne remastery, czy może o wydania zgodne na przykład z nową generacją konsol. Wiadomo jednak, że ruchy finansowe firmy wskazują na to, że coś w temacie jest i myślimy, że niedługo się już dowiemy, a na pewno dostaniemy za to GTA 5 podrasowane dla nowych konsol, a samo GTA 5 będzie już działać na trzeciej generacji konsol, co jest no niezłym wyczynem. Czyli jedno wychodzi na to, że jest pewne. Pewne jest to, że nieważne ile konsol będzie na tym świecie i ile premier konsol będzie przed nami, na każdą z nich pojawi się GTA 5. I na przykład na PlayStation 6 będzie GTA 5 Remastered. Na przykład. I znowu następuje najgorszy moment w dziejach kanału, jaki możemy sobie tylko wyobrazić. Koniec. Koniec newsów na dzisiaj, no niestety. Ale za to, jeżeli macie ochotę, wbijajcie na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Z jakichś powodów poprzedni film, no jakby nie dotarł do większości widzów na kanale, także jeżeli nie oglądaliście filmu o goglach VR, zapraszam, bardzo, bardzo fajny materiał. Myślę, że śmiało możecie sobie obejrzeć. Ponadto okazuje się, że bardzo intensywnie rozwijamy teraz Facebooka i pojawiają się tam posty, można pisać komentarze i w ogóle się angażować, będzie fajnie. Także możecie też wbijać na Face'a, oczywiście link do fanpage'a też macie pod filmem. No i nic, no. Ja no niestety muszę teraz uciekać, ponieważ pora iść ratować świat.
Tak, wydało się, to ja jestem tym słynnym wojownikiem, który walczy z korporacjami, aby wydawali dopracowane gry i nie trzeba było wydawać daily patchy. Tak, to jestem ja, przyznaję się. A my tymczasem widzimy się w najbliższą niedzielę przy okazji regularnego materiału, także do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, cześć!
You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, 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 better. Let me show you what a good time looks like. I dare you to be wilder.